Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 8. Jeśli w zadaniu mamy iloczyn pierwiastków tego samego stopnia, to wtedy takie działanie możemy schować pod wspólny pierwiastek. Czyli mielibyśmy 2 razy 8, lub jeśli ktoś potrafi, to może od razu w pamięci policzyć, że będzie to pierwiastek z 16. Pierwiastek kwadratowy z 16 to 4. Tutaj jeszcze tylko dopowiem, że korzystaliśmy z takiego wzoru. Pierwiastek z a, załóżmy, że mamy jakiś pierwiastek n-tego stopnia, bo to dotyczy pierwiastków każdego stopnia. Tylko ważne jest, żeby te pierwiastki były tego samego stopnia. To wtedy korzystamy z takiego wzoru. A razy B.